W dzisiejszym odcinku wracamy do tematu silikonów budowlanych oraz tego, czy możemy je czymś rozcieńczyć. Ja jestem Dziadek Senoszy, zapraszam na film. Szkoła Dziadka. O, już z wami jestem, znowu po krótkiej przerwie, która wynikała troszkę z tego, że na urlopie miałem ręce pełne roboty i po urlopie no ciężko mi było się zebrać do nagrywania, ale już jestem i myślę, że powoli znowu wrócę do tej lekkiej takiej systematyczności. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się znowu próbą rozcieńczenia silikonu budowlanego, tak abyśmy mogli go powiedzmy wlać do formy. Po raz kolejny, czy to się uda, nie wiem, zobaczymy. I zgodnie z waszymi sugestiami w dzisiejszym odcinku użyjemy sobie benzyny ekstrakcyjnej. Sprawdzimy, czy ona nada się do rozcieńczenia silikonu. Plus poza samym silikonem budowlanym pobawimy się jeszcze silikonem takim wysokotemperaturowym. I w dzisiejszym odcinku skupię się tylko i wyłącznie na silikonie budowlanym, tym takim normalnym, nie neutralnym, tym, który nie wydziela tego <laughs> przykrego zapachu. Z tego względu, że no, nie sprawował się on chyba jakoś tak za szczególnie, chociaż i ten budowlany również nie dawał dobrych rezultatów. Zobaczymy. Jeśli chodzi o ten silikon, to jest to prośba od widza Micha Gromek sześć trzy cztery dwa. Komentarz w tej chwili Wam się wyświetla. Przepraszam, że musiałeś tyle czekać, ale tak jak mówiłem, no ja się tym zajmę, natomiast nie będzie to szybko. <laughs> Przykro mi. Więc co zrobimy? Poza samą benzyną ekstrakcyjną, o którą wyprosiliście, doczytałem również, że ten silikon, taki zwykły sanitarny, można rozcieńczać jeszcze octanem etylu. I dlatego właśnie zajmiemy się tylko tym jednym silikonem, nie będziemy dzisiaj próbować silikonu budowlanego. I ponieważ silikon dobrze jeszcze się rozpuszczał z naftą, ja tutaj tę naftę mam, to ten wysokotemperaturowy jeszcze z naftą sobie spróbujemy rozcieńczyć. No to chyba tyle słowem wstępu, więc do dzieła. Oczywiście pamiętajcie o B H P, czyli rękawiczki, okulary, żeby sobie niczym w oko nie chlapnąć. No i dobrze wentylowane pomieszczenie oraz maska. Mnie zostaje tylko dobrze wentylowane pomieszczenie. Chociaż może nie, jak będę rozcieńczał te wszystkie silikony, to może i faktycznie założę maskę, żeby nie wdychać oparów niczego.
A do Was po prostu w tym czasie nie będę mówił i będziemy widzieć się przy rozformowaniu. Użyję tych samych foremek, których używałem ostatnio, bo one się nieźle sprawdziły. Teraz mam w mniejszej wersji i takich różnokolorowych, żeby łatwiej było mi poznać, który silikon w czym jest. Czy może nie tak, który silikon, tylko który odczynnik w czym jest. W tym odcinku też zrobię coś troszkę inaczej, mianowicie sprawdzę po dwudziestu tam czterech godzinach na przykład, jak ten silikon jeszcze się zachowuje. Jeśli on jeszcze będzie taki galaretowaty, żelowaty, to go pozostawię na kolejne dwadzieścia cztery godziny, dwanaście godzin, zobaczymy. Po prostu będę do pracowni od czasu do czasu wpadał i zaglądał, yy, sprawdzał, jak ten silikon się zachowuje. Także nie przedłużając, może jeszcze faktycznie wyjaśnię. Brązowy damy do nafty, octan etylu będzie żółty i piękny taki różowy to będzie benzyna ekstrakcyjna. Silikony ogólnie raczej poznamy, bo silikon wysokotemperaturowy jest czarny, a silikon budowlany mam przeźroczysty. Więc ja już się zamykam i będę robił to, co wy już widzieliście, czyli w przyspieszeniu wcisnę po trochu silikonu do każdej tutaj, chciałem powiedzieć miseczki, ale to nie jest miseczka, foremki. Rozmieszam, sprawdzając, czy w ogóle on się jako tako upłynni. Zostawię go i zajrzymy tu następnym razem. Także słyszymy się przy sprawdzaniu próbek.
Od momentu, w którym zostawiłem ten eksperyment, minęły dokładnie trzy dni. Tak jak mówiłem, że będę czekał, aby wszystkie silikony odpowiednio związały, tak wydaje mi się, że no nie wszystkie jednak zwiążą. Sprawdźmy sobie teraz najpierw silikon budowlany, ponieważ z nim już mieliśmy do czynienia. I tak, silikon budowlany plus benzyna ekstrakcyjna. Jak widzicie, nie mogę tego za bardzo oderwać, ale on jest związany całkowicie. Nie czuję tutaj, tak jak w poprzednim odcinku, w którym próbowałem rozcieńczyć silikony, nie czuję tutaj tego, żeby tam coś, coś było, <clears throat> coś było niezwiązane, przepraszam. Więc myślę, że benzyna ekstrakcyjna plus silikon taki budowlany może to być sposób. I myślę, że spróbujemy sobie zrobić taką formę w następnym odcinku. Teraz octan etylu, który służy, jakby nie patrzeć, właśnie do rozcieńczania silikonu. I tutaj też zobaczcie, że on jest całkowicie związany. Jedyny mankament jest taki, że on troszkę popękał. I nie wiem, bo tak jak tu z benzyną na przykład nic się nie podziało z tym silikonem, tak tutaj nastąpiły jakieś pęknięcia. I nie wiem teraz do końca, czy przekładałoby się to, gdybyśmy nałożyli na przykład jedną, drugą, trzecią, czwartą cienką warstwę na model, czy gdzieś ten silikon by pękł, czy przy cienkiej warstwie raczej by to nie wystąpiło. Ale myślę, że również spróbujemy sobie taką formę, taką formę z octanem etylu ogarnąć. Nafta. No i nafta, moi drodzy, po zostawieniu na dłuższy czas również jest całkowicie, całkowicie związana, stężała. Więc i również nafty spróbujemy sobie użyć. Ja wiem, że Ideą tego było rozcieńczenie silikonu tak, żeby można go było wlać. Ale jak sami widzicie, z tym wlewaniem bywa różnie. Dlatego myślę, że nawet jeżeli udałoby się nam rozcieńczyć silikon do takiego stopnia, że moglibyśmy go pędzelkiem nałożyć na formę, to już będzie jakiś sukces. Czyli jak widać, troszkę więcej czasu. W poprzednim odcinku być może się za bardzo pośpieszyłem. Troszkę więcej czasu i silikon budowlany można rozcieńczać czy to benzyną, czy to octanem etylu, czy naftą kosmetyczną. Co się tyczy silikonu wysokotemperaturowego, sprawdźmy sobie próbkę numer jeden, czyli benzynę ekstrakcyjną. Tu mi wpadł kawałek z poprzedniej próbki. No tutaj, jak sobie zobaczycie, też nastąpiło jakieś pęknięcie, ale ogólnie ten silikon, on raczej jest związany, jest stężały. Nie wiem, czy też... No może spróbujemy z nim również zrobić sobie jakąś formę. Nie wiem natomiast, jak taki silikon w tej chwili zareagowałby z temperaturą. No i tego niestety Wam już nie sprawdzę. Być może jeśli ktoś obejrzy ten odcinek, stwierdzi, skoro udało się z benzyną ekstrakcyjną, to ja sobie taką formę zrobię. Jeżeli będziesz, widzu, łaskawy, daj znać w komentarzu, czy nadal ten silikon jest odporny na temperaturę. Sprawdźmy sobie teraz silikon wysokotemperaturowy i octan etylu. I octan etylu również związał, chociaż zauważyłem, że właśnie ten silikon wysokotemperaturowy, on tutaj również jest taki, no nie wiem jak to nazwać. Ten silikon jest bardzo elastyczny. Ciężko jest go rozerwać. Ten jeszcze powiedzmy w miarę daje radę, ale już z octanem etylu ten silikon wysokotemperaturowy, on się zachowuje jak taka jakaś plastelinka, taki glut. Więc myślę, że silikon wysokotemperaturowy i octan etylu raczej nie jest to dobre połączenie. Pozostaje silikon wysokotemperaturowy i nafta. Tutaj wezmę sobie patyczek, bo tu zauważyłem, że ten silikon nadal jest w takim stanie, no nie, niezbyt dobry. No on jest jakoś tam związany, jest jakoś tam związany, ale, ale raczej jego konsystencja no nie nadaje się chyba na formę. Się w ogóle zachowuje jak taka pianka marshmallow, tylko czarna.
Fantastyczny glut. Więc silikon wysokotemperaturowy plus nafta kosmetyczna, też wydaje mi się, że to połączenie odpada. I teraz mówi do Was w zasadzie dziadek montażysta, ponieważ od momentu, kiedy nagrywałem ten odcinek, do chwili obecnej minął dodatkowy tydzień, a ja nie miałem czasu ani na montaż, ani aby zaglądać do mojego, do mojej pracowni. Postanowiłem jeszcze raz przyjrzeć się nafcie i silikonowi wysokotemperaturowemu. I wiecie co, po tym dodatkowym tygodniu, no, on zrobił się całkiem fajny. Jest nadal w formie takiej pianki. Widać, że jego da się łatwo rozerwać. Natomiast stężał całkowicie i można by go było prawdopodobnie użyć do wykonania formy. Jak natomiast zareagowałby na temperaturę, nie wiem. Być może będę w stanie to sprawdzić w przyszłości. Zobaczymy. To tyle od dziadka montażysty. Podsumowując dzisiejszy odcinek, bo też nie chcę specjalnie go jakoś przedłużać, jak widzicie, silikon budowlany można jednak w jakimś stopniu rozcieńczyć benzyną ekstrakcyjną z octanem etylu, z naftą kosmetyczną i również silikon wysokotemperaturowy z benzyną ekstrakcyjną daje radę. Troszkę gorzej z octanem, a z naftą sami widzicie, bez komentarza. W następnym odcinku poświęconym tej serii spróbujemy sobie wykonać proste formy z silikonem budowlanym plus tymi trzema składnikami. No i silikon wysokotemperaturowy również. Czy to się uda? Nie wiem, zobaczymy, bo mam jeszcze taką wątpliwość, jak zadziała taka mieszanka silikon plus coś tam na rozdzielacz, który będzie nałożony na model, tak aby nie mieć takiego efektu, że nie możemy oderwać od modelu z silikonu naszej formy. W tym odcinku to wszystko. Jeżeli dalej macie jakieś pomysły lub prośby, z czym jeszcze można by zmieszać silikon budowlany, piszcie w komentarzach. Jeżeli spróbujecie zrobić sobie samodzielnie taką formę z którymś z tych składników, dajcie znać w komentarzu, jaki był efekt. Ja chętnie przeczytam, lub dajcie komentarz ze zdjęciem na Facebooku. Chętnie później pokażę wasz rezultat w odcinku.
A ja się z Wami żegnam. No i tak jak wspominałem, myślę, że kolejny odcinek poświęcony właśnie tym silikonom i tym różnym y, dodatkom, próbom zrobienia form, y, właśnie poświęcimy na wykonanie jakiejś prostej formy i sprawdzenie, czy to faktycznie w praktyce ma sens. Bo wiecie, takie wlewanie do czegoś i sprawdzanie to jest jedno, a zrobienie faktycznie działającej formy to jest drugie. Sam jestem bardzo ciekaw, czy się uda. Piszcie komentarze. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę, jeśli nie, łapkę w dół. Jeśli zostawiacie łapkę w dół, napiszcie, co się nie podobało, chętnie się poprawię. To tyle. To mówiłem ja, dziadek Senoszy.